Ogółem chciałem powiedzieć, że no, Krzysio się umył. Już tak nawalić? Wczoraj mi się chciało, bo po tej zupie ja zrobiłem kupę. A ja nie zrobił. Ja poszedł do ubikacji, zrobił kupę. Miałem kłopot z żołądkiem, szanowne państwo, i wydarzyło się koło błogosławionej Jadwigi to. O, cholera, ostatnio byłem. Dzisiaj właśnie wrzuciłem te dwa filmy. To ty chyba jak wrzucałeś, to chyba ja, kurczę, robiłem kupę wtedy. To ja nie wiem. Było trzeba Dodo, a tam jest najgorzej kamera. Było trzeba iść pod most tam, zrobić i już tam. Ale poszło? Poszło gdzie indziej.
Poszło gdzie, panie Krzysztofie?
Nie powiem gdzie.
No do środka nie poszło.
Do środka nie.
Po nogach leciało na pewno.
Na pewno tak.
A jak ty na mnie mówił, że ja, mi się raz zdarzyło, bo jak tu co mówiłem wcześniej, kwaśne mleko czy ser twarożek ogółem zjeść i po prostu zabulgotowało. Ból, ból, ból w żołądku i nie zdążyłem do ubikacji i popuściłem trochę, ale ja moment to wszystko załatwiłem. Poszedłem do szpitala i sobie umyłem się i portki wyprałem, bo tam płyny są, ciepła woda, elegancko ciepło było.
A ja, szanowne państwo, muszę iść zaraz prać i tak dalej.
Jaka to była historia, proszę opowiedzieć, bo jest to ciekawe i widzowie na pewno to będą chcieli tą historię usłyszeć. Będą się śmieli, śmieją się i tak, czy z tego, czy z tamtego, śmiechu warte, ze mnie też się śmieją. Póki jeszcze mamy minutę czasu do nagrania, to proszę powiedzieć całą historię od początku do końca. Oczywiście bez szczegółów, bez szczegółów. Tak, wysiadłem z autobusu, dwudziestki na dwunastkę czekam, brrr w żołądku. Maszyna pracuje, rozejrzałem się, gdzie tu kurwa krzaczki, nie ma krzaki, bo kościół błogosławionej Jadwigi. A tunel tam był, było pod tunel tam iść, tylko najgorzej tam, szkoda, musisz kupić spray czarny i psiknąć i nie widać i możesz wtedy ładować przy kamerze. I jeszcze ja powiem, ja poszedłem jak nawaliłem, ogółem tak się chciało. Ogółem to był pustostan, a po tej stronie były okna. I zaraz te, a gdzie miałem? Nie miałem gdzie już walić to. Dobrze, że miałem papier. Ściągnąłem nachy, nawaliłem takiego kloca i wytarłem i później musieli zadzwonić straż miejska i zabrała mnie, już nie powiem gdzie. No a pana historia skończyła się.
A moja historia skończyła się troszeczkę nie strażą miejską, ale dzięki Bogu nie było straży miejskiej i nikogo. Ale że ja do nachów nawaliłem i perfumy byli na cały autobus. I czekam na dwunastkę. Maszyna zaczyna pracować już w żołądku. Myślę, rozglądam się, gdzie tu jakieś krzaczki byli. Nie ma. I poszło. I poszło. Szkoda, że to nie było lato. To byś może znalazł.
Krzaki malinowe i byś w maliny naładował tam.
Ale tam nie ma malinowych krzaków, panie majorze. Chyba żeby pan posadził.
A co jakby były małe krzaki? Jakbyś tam dobrze nawalił, to by szybko urosły, by były większe.
To panie majorze, to proszę posadzić pierwsze maliny. A później, jak będą krzaki, to będę nawoził szobarnikiem swoim własnym i będą maliny o takie.